Remisem kończy się spotkanie w Krośnie między Karpatami a Unią Tarnów, a z nami jest strzelec jednej bramek, Dominik Wardzała. Dominik, powiedz, jak oceniasz to spotkanie?
No spotkanie no, nie, nie wyglądało tak, jakbyśmy chcieli na pewno. Powinniśmy zamknąć ten mecz po tej pierwszej bramce. Mieliśmy kilka sytuacji, lepsze wykonanie ostatniego podania, strzału. A tak to Karpaty trafiły na nasz słabszy moment, pięć dziesięć minut naszej słabszej gry, karny, no i jeden jeden, no i później kto by trafił bramkę, to by wygrał, taka prawda w tym meczu.
Tak jak powiedziałeś, przeważaliście w sporej części tego spotkania. Ta twoja bramka też wynikała jednak z błędu indywidualnego Karpat. Udało się wam go wykorzystać. Twoja bramka też ładnej urody spoza pola karnego. I tak jak powiedziałeś, te kilka minut zdecydowały, że jednak nie wywozicie tej trzech punktów.
No tak, no słabsze dziesięć minut naszej gry, daliśmy to, co Karpaty chcą. Gra z kontry, w pierwszej połowie też już nam z tego zagrażali, ale nie wykorzystywali tego, no w drugiej no zemściło się, no i jeden głupi błąd, karny, no i bramka. No.
W waszej drużynie jest sporo młodzieżowców. Jak oceniasz ich postawę na boisku?
Dobre transfery do klubu, duża jakość zawodników.
Ci młodzi chłopcy walczą na boisku, starają się, a wy, starsi zawodnicy, jednak pomagacie im w tym wejściu do drużyny.
No tak, no my, my bardziej doświadczeni musimy im dawać, pokazywać niektóre elementy, a oni serduchem, wolą walki, determin, determin <coughs> wolą wa walki, spokojem na boisku, pokazują, że mogą zaistnieć w, w sporcie i dobrą rundę mają wszyscy. Pokazują to liczby na przykład Oliwiera Soprycha, dobra runda Szymona Midy. O, oby druga runda była w ich wykonaniu taka sama, albo jeszcze lepsza.
Dominik, dziękuję, życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.